W okręgu O kąt środkowy beta oraz kąt wpisany alfa są oparte na tym samym łuku. Kąt beta ma miarę czterdzieści stopni większą od kąta alfa. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Miara kąta beta jest równa. Zacznijmy od rysunku poglądowego. Jest okrąg i na pewnym łuku oparty jest kąt środkowy i kąt wpisany. Oparte są, tak zaznaczę, na tym łuku. Tu jest środek tego okręgu. I teraz jakie jest oznaczenie? Kąt środkowy to jest beta, czyli tutaj zaznaczę beta. Natomiast na tym samym łuku jest oparty też kąt wpisany alfa, czyli to jest alfa. I co jest jeszcze podane? Kąt beta ma miarę o czterdzieści stopni większą od kąta alfa, czyli beta odjąć alfa to jest czterdzieści stopni. Taka jest zależność. No na razie mamy jedno równanie, dwie niewiadome, ale jest też druga zależność. Jeżeli na tym samym łuku oparty jest kąt środkowy i kąt wpisany, to miara kąta środkowego jest dwa razy większa niż miara kąta wpisanego. Czyli beta to się równa dwa alfa. Jeżeli teraz wstawimy to, na przykład w to miejsce, do pierwszego równania, to miałbym dwa alfa odjąć alfa równa się czterdzieści stopni. dwa alfa odjąć alfa to jest alfa, czyli już miarę kąta wpisanego mamy czterdzieści stopni. Ale tu pytają się o kąt beta, czyli kąt beta w tej zależności musi być dwa razy większy, czyli dwa razy czterdzieści stopni, czyli beta musi mieć miarę osiemdziesiąt stopni. Czyli poszukajmy odpowiedzi. Właściwą odpowiedzią jest odpowiedź B.